Pora na nowego Flesza. It Takes Two otrzymało tytuł gry roku na The Game Awards dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Wśród zwycięzców znajduje się także między innymi Deathloop, Guardians of the Galaxy, Forza Horizon pięć, True Colors, Kena, Tales of Arise czy Age of Empires cztery. Najbardziej wyczekiwany tytuł to Elden Ring, a najbardziej wspieraną oraz wciąż ogrywaną produkcją zostało Final Fantasy czternaście Online.
Did I mention the biggest?
To już oficjalne, że zobaczymy Alana Wake'a dwa. The Game Awards przyniosło zapowiedź oraz pierwszy zwiastun gry, ale na więcej informacji będziemy musieli poczekać do lata przyszłego roku. Produkcja ukaże się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na P C-tach w Epic Games Store oraz na konsolach nowej generacji.
Without ever finding the story.
Studio założone przez weteranów BioWare zapowiedziało Nightingale, czyli steampunkowy survival, który zaoferuje zarówno tryb singlowy, jak i rozgrywki multi. Produkcja zmierza tylko na P C-ty i ma zadebiutować w dwa tysiące dwudziestym drugim roku we wczesnym dostępie, a na oficjalnej stronie projektu można się już zapisywać na zamknięte testy. W tym roku święta będą zielone. Wraz z firmą Razer zapraszamy Was do udziału w czterech wyjątkowych konkursach do wygrania worek technologicznych prezentów sygnowanych marką Razer, między innymi myszki, podkładki, klawiatury czy słuchawki. Sprawdzajcie stronę konkursową regularnie, by dowiedzieć się, jakie nowe zadania przed Wami postawiliśmy. Trzymamy kciuki i wesołych świąt! Quantic Dream mrocznym zwiastunem zapowiedziało grę Star Wars Eclipse, której akcja toczy się na zewnętrznych rubieżach w trakcie trwania ery Wielkiej Republiki. Tytuł znajduje się na razie we wczesnej fazie produkcji, dlatego nie poznaliśmy jeszcze daty premiery ani docelowych platform. Zapowiedziano i pokazano trailer drugiej części wydanej dziesięć lat temu gry Warhammer czterdzieści tysięcy Space Marine. Data premiery nie została ujawniona, ale wiemy już, że produkcja ukaże się na P C-tach oraz konsolach nowej generacji. A odchodząc na chwilę od tematu The Game Awards, warto wspomnieć, że do czternastego grudnia na Steamie można za darmo odebrać grę Call of Juarez Gunslinger, czyli polską strzelankę w westernowych klimatach. Promocja zakończy się we wspomnianym dniu o godzinie dziewiętnastej czasu polskiego.
They say that this is the land of the free.
Nowości po The Game Awards jest oczywiście o wiele więcej, ale niestety flashowe miejsca są ograniczone, dlatego na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się i do następnego.